Poranna Loża Radiowa.
A w porannej loży drugi temat. Otóż dwadzieścia tysięcy lokali gastronomicznych wznowiło działalność, a z sondażu przeprowadzonego przez Ibris dla Business Insider Polska wynika, że Polacy pozytywnie oceniają otwieranie się kolejnych branż wbrew zakazom rządowym. W przypadku hoteli i pensjonatów otwarcie popiera sześćdziesiąt dziewięć procent społeczeństwa. Otwarcie stacji i wyciągów narciarskich pozytywnie ocenia blisko siedemdziesiąt pięć procent. sześćdziesiąt dziewięć procent ankietowanych popiera otwarcie restauracji, a sześćdziesiąt pięć procent otwarcie kawiarni. Z kolei pięćdziesiąt dziewięć procent popiera bunt siłowni i klubów fitness. A gościem porannej loży radiowej jest Piotr Pancześnik z Kongregacji Przemysłowo-Handlowej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa.
Jak pan jako przedsiębiorca...
Do tego tam jeszcze jedno, że mniejsze poparcie ma otwarcie dyskotek, bo jestem akurat na bieżąco.
Tak, tak, tak. Dyskoteki się cieszą mniejszą popularnością, jeżeli chodzi o otwieranie, jeżeli chodzi o popieranie otwierania, chociaż dyskoteki też się otwierają, między innymi w Nysie otwarła się taka w weekend, interweniowała policja. Jak pan ocenia tą...
Mam bardzo ambiwalentny do tego stosunek, bo z jednej strony rozumiem desperację wielu przedsiębiorców, że, że tutaj jest ta kwestia utrzymać swój dorobek życia, czy utrzymać swój, swoje biznesy, utrzymać pracowników. No, drugą stroną medalu jest to ryzyko, że ryzykujemy po prostu zwiększeniem mobilności, bo, bo ograniczenie tego, bo to nie chodzi o, tylko o y, reżim sanitarny, tylko o ograniczenie częściowo mobilności, stąd y, w kwestiach hotelarstwa i tak dalej. No to jest te branże i branża eventowa, no one dostają straszliwy łomot. Proszę mm, zrozumieć, że to jest praktycznie rok poza krótkim wycinkiem lata, gdzie, gdzie, gdzie tam mieliśmy y, złagodzenie tego. No nie jesteśmy odosobnieni. Francuzi dzisiaj zapowiadają i to chyba w środę podejmą decyzję o, o następnym lockdownie kompletnym. No nie mamy godzin policyjnych. No kwestia, kwestia jest taka, żebyśmy nie stracili tego, co, co mamy, tego osiągnięcia poziomu zapadalności czy, czy transmisji wirusa na, na tym poziomie, utrzymanie tej pandemii w jakichś ryzach i zdążyć przed następnymi mutacjami, no bo proszę, proszę, tutaj trzeba brać pod uwagę, że no wirusy to są żywe, żywe organizmy w żywym organizmie, które, które mają zdolność do zmiany, zmiany swojego charakteru. No obawa przed tym angielską wersją, nie wiadomo jak ona będzie się zachowywała, no ale w pewnym momencie może przeskoczyć, tak daleko zmutować, że, że ten cały plan szczepień posypie się, no bo one staną się po prostu nieskuteczne, te szczepionki. Więc tutaj z jednej strony świat walczy o to, żeby jak najszybciej wyszczepiać jak największej ilości. Yy, populacyjne już szczepienia zaczęły się w Polsce, no, ale dla przedsiębiorców jest to no, straszne.
No oni walczą, mówią, że walczą o przetrwanie po prostu, że, że, że nie chcą umrzeć z głodu, nie chcą zagłodzić swoich rodzin, więc się otwierają.
Walczą o przetrwanie. Jest to dla mnie oczywiste, dlatego mówię, nie, moje odczucia są bardzo ambiwalentne w stosunku do tego tematu i, i myślę, że, że musimy, no taki postulat, żeby, żeby nie stracić efektu pierwszych tarcz, które pozwoliły prze, przez ten pierwszy etap pandemii przebyć. No myślę, że, że tutaj trzeba będzie jeszcze sięgnąć głębiej do, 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 do rezerw, czy tak jak no, choćby Amerykanie, no, niesamowity program, wprowadzają program osłonowy.
Oni chyba mają trochę więcej pieniędzy
No wiadomo, tak krawiec kraje, jak mu materii staje, ale tutaj rząd musi, musi bardzo mocno balansować, żeby utrzymać tą drogę środka, którą zapowiadał, i, i realizować jak najszybciej program szczepień.
w budżecie.
No wiemy, jakie są ograniczenia w dostępie do szczepionek, że, że ten, mm, już zapisanych jest więcej niż szczepionek mamy możliwość pozyskania, no bo to, to jest kwestia, że, że no nawet w Unii Europejskiej wywołano pewną, pewnego rodzaju konkurencję do szczepionek. No, Niemcy poza rozdzielnikiem, chociaż sami postulowali, żeby nie, nie robić takich y, działań w stosunku do szczepionek, no, zakupili jakąś tam pulę szczepionek. No, nie jesteśmy odosobnieni, bo jeżeli byśmy traktowali Polskę jako wyspę, no ale proszę zauważyć, no, protesty w, w, w Holandii yy, protestują przeciwko obostrzeniom. Francja zapowiada następny lockdown, yy, godziny policyjne. Yy, Dzisiaj udaje nam się troszeczkę balansować, no ale postulat y, jako przedsiębiorcy, żeby kolegom y, w tych branżach szczególnie dotkniętych jak najwięcej przy tą pomoc przygotować. Ja nie chcę, nie chcę analizować kwestii przyczyn problemów tak, y, konkretnych, bo y, no, największy problem mają te firmy, które nie mogą się odwołać. No, no, ten, ten system rozdziału tej tarczy dwa zero zakłada, że, że, że porównuje się do jakiegoś tam, jeżeli ktoś otworzył biznes później, no, no nie ma szans na, na odwołanie się. Myślę, że, że tutaj, żeby nie, właśnie nie stracić tego pierwszego efektu tarczy, żeby, że, żeby trzeba będzie jednak sięgnąć głębiej.
A, mhm.
No, no jakąś nadzieją będzie ten Europejski Fundusz, który, no mam nadzieję, że on ruszy i te, o te środki będzie można aplikować dużo wcześniej. No to jest Cały świat jest w podobnej sytuacji, ale przedsiębiorcy, rozumiem ich i, i, i to jest naprawdę grupa społeczna, która jest bardzo odpowiedzialna. I, i
A powinno się ich karać za to, że łamią obostrzenia?
dura lex, no to, to wszyscy wiemy.
Twarde prawo, ale prawo, tak?
No twarde prawo, ale prawo. No. Jeżeli zapowiedzi te, że od pierwszego lutego nastąpią dalsze obostrzenia, ale no niestety po, profesor Horban wyraźnie powiedział, że, że no, ta branża gastronomiczna jest w dalszej kolejności. No ja dlatego trzeba będzie, myślę, przygotować jeszcze jedną, jeszcze jeden celowaną tarczę, żeby, żeby tym firmom, ja już wielokrotnie mówiłem, jest jeden z elementów, który, który powinien zawierać tarczę nie finansową, ale tarczę prawną, żeby tych firm, które dotknęła pandemia, obostrzenia, dodatkowo nie karać z tytułu no, niedotrzymywania zobowiązań, ochronę, że przed wrogimi przejęciami.
Tylko brak sankcji spowodowałby, że nikt tymi obostrzeniami by się nie przejmował po prostu.
Tak, no nie, ja mówię o, tutaj jest to oczywiste, dlatego mówię, no, no pewne, no to stawia się na życie ludzkie z jednej strony na szali, a z drugiej strony trwanie biznesu. No biznes można odbudować, a, a, a życia ludzkiego nikomu się już nie przywróci. No to, to jest, to jest to takie dylemat nie tylko etyczny, nie tylko prawny, nie tylko gospodarczy, no, no wyważenie tego, tej drogi środka. Dlatego mówię, że, że powinniśmy uzupełnić tarczę o y, tarczę zabezpieczenia przed wrogimi przejęciami, tę, tą tarczę administracyjną, żeby nie ścigać tych firm, które no, popadły w problemy finansowe w wyniku kowida, żeby nie zostały dodatkowo ukarane z tytułu no, administracyjnych czy, czy, czy komorniczych dochodzeń. No to, to powinno być mocno wyważone. Rola tutaj, żeby, żeby być w dialogu organizacji, organizacji gospodarczych, no, różnych organizacji.
A ten dialog jest, bo pan w takiej organizacji właśnie się znajduje. Jest pan członkiem.
No, ja jestem szczególnie uprzywilejowanym, że ja mam jak gdyby krótszą drogę, łatwiej dotrzeć, ale ten dialog jest. No, no myślę, że tutaj, że tutaj mamy dwa główne cele. Ochronić populację przed pandemią i ochronić polską gospodarkę i wszystkie pozostałe cele ideologiczne, polityczne powinny zejść na dalszy plan i, i skupić się powinniśmy na tych dwóch celach. Maksymalna o, o ochrona y, gospodarki i ochrona społeczeństwa przed koronawirusem. Y, Ja tutaj My mówimy w tej chwili o, o pewnym segmencie gospodarczym, no a, ale no na kontach, zgodnie z danymi banków, mamy, konta mają na firmach dwadzieścia pięć procent więcej gotówki niż miały w zeszłym roku. No, no to, to jest część banków chyba około.
Ale to też pewnie w zależności od branży, prawda?
Tak, od branży, dlatego mówię, że niejednakowo dotyka koronawirus wszystkich segmentów gospodarki.
Mhm.
Dlatego tutaj
Czyli to, ta, ta pomoc, to wsparcie nie dla wszystkich, tak? Pana zdaniem.
nie, nie, no nie, bardzo celowana już w tej chwili, bardzo celowana, szczególnie zagrożone branże. To tutaj się skupić na, na, na ratowaniu tych szczególnie zagrożonych branż. No, w, od mikroprzedsiębiorców w, w, najtrudniej ich, bo one, oni mają największą, największy problem, z, z, zawsze mieli największy problem z pozyskaniem kapitału. No tutaj, tutaj powinniśmy już myśleć o tarczy następnej, Fundusz Odbudowy po kowid zie, żeby przedstawić jasny plan, przedstawić jasny plan działań po kowidzie, jak będziemy odbudowywać szczególnie te, te obszary gospodarcze, które szczególnie dotknęła, dotknęła ta pandemia. No i szybkość szczepienia. No to jest, to jest najważniejsza rzecz, żebyśmy jak największą część populacji wyszczepili możliwie jak najszybciej. No niestety tutaj, tutaj jak gdyby możliwości produkcyjne firm farmaceutycznych są ograniczone. No jest nadzieja, że, że przy pojawieniu się następnych, następnych firm, które dostaną certyfikat na swoje szczepionki, no będzie się tych szczepionek więcej pojawiało. Kluczowe, kluczowym wydaje mi się, i to myślę, patrząc na, na skalę świata, nie tylko naszego kraju, kluczowym jest, jest najbliższe. To nie jest już kwestia roku, dwóch, to jest kwestia następnych dwóch, trzech miesięcy. Bo wraz ze wzrostem wyszczepialności będziemy mieli, będziemy mieli coraz mniejszą transmisję tego wirusa. Zdążyć przed mutacjami.
Oby tak się stało. Jak najszybciej zdążyć przed mutacją.
Jeszcze jedno zdanie, jeszcze jedno zdanie, bardzo króciutko.
Króciutko proszę.
Trzymam kciuki za wszystkich przedsiębiorców i, i trzymam kciuki za rząd, bo, bo to balansowanie między krzywą zachorowań a, a naszą swobodą gospodarczą i swobodą mobilnością, no to jest
Jak taniec na linie.
strasznie. Tak, tak, dokładnie tak.
<laughs> Dziękuję bardzo.
I wszystkie rządy na całym świecie mają dokładnie to samo.
Dziękuję bardzo. Piotr Pancześnik z Kongregacji Przemysłowo-Handlowej był u Państwa i moim gościem.
Dziękuję pięknie.
Radio Opole.